Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Dzisiaj będziemy mówili na temat pól bitewnych wieczności, jednakże zanim do tego przejdziemy, chciałem powiedzieć jedną rzecz. Na evencie charytatywnym Japaczka zebraliśmy 177 tysięcy złotych dla dzieciaków, innymi słowy dla Stowarzyszenia Wiosna Szlachetna Paczka. Graniem też można coś dobrego zrobić, tak więc naprawdę pozytywna sprawa, pobity jest rekord, rok temu 143 tysiące, teraz 177, za rok 200. Kto wie, mam nadzieję, że się dobrze to wszystko ułoży. A teraz przechodzimy do konkretów. Pola bitewnej wieczności, innymi słowy walka o nieśmiertelnego i puszowanie, niszczenie fortyfikacji i rozwalenie kora przeciwnika. To mniej więcej są pola bitewne wieczności. Słuchajcie, najpierw wspieramy nieśmiertelnego, który się pojawia po minucie i 45 sekundach. Samo odliczanie pojawia się po minucie i 30 sekundach. Musimy zastosować odpowiednią strategię do tego, żeby przejąć tego immortalnego, zwracając uwagę na piki przeciwnika. No i oczywiście pozyskujemy najemników podczas całej rozgrywki, którzy puszują linię, ale do tego wszystkiego sobie za chwilkę przejdziemy. Tak więc zobaczmy, jak wygląda sama mapa pól bitewnych wieczności. Więc może to oddalimy. Tak więc ta mapa, tak jak widzicie, jest złożona z dwóch korów. Po lewej stronie mamy light side i po prawej dark side. Innymi słowy, anioły i demony. Jak to w Diablo bywa. Następnie mamy na samym środku tak zwane pole bitewne, gdzie, tak jak widzicie, nie ma w ogóle linii. Mapa jest złożona z dwóch linii, z bot lane'a i z top lane'a. A na samym środku tkwi tak zwana mgła bitwy, czyli innymi słowy nie widzimy tutaj kompletnie nic, chyba że wyślemy jakąś wizję albo po prostu przejdzie tu jakiś bohater i wtedy będziemy wiedzieli wszystko. Tutaj odbywa się walka rotacyjna nieśmiertelnych. No i jeżeli chodzi o całą mapę, mamy jeszcze hard campy, tak zwane szamanów, po lewej i po prawej stronie i na topie i na bocie mamy tutaj easy campa, czyli takie rogate diabły rzucające włóczniami. Mają spory zasięg, powiem wam, i całkiem fajnie potrafią puszować linię. Mamy oczywiście to dokładnie to samo też na bocie, tak jak tutaj widzimy. Omówmy na samym starcie, jakie postacie, a właściwie jak powinniśmy rozgrywać tą mapę, ponieważ mamy tutaj tylko dwie linie. Słuchajcie, ważna sprawa jest to, że ta mapa posiada takie przesmyki, które są owiane mgłą, jak tutaj widzicie. Innymi słowy, możemy je znaleźć w każdym praktycznie miejscu, tego jest mnóstwo, w szczególności na midzie. Jeżeli chodzi o bota, mamy oczywiście to miejsce, standardowo trzeba je sprawdzać, żeby nie być zgankowanym i mamy tutaj kilka miejsc, gdzie gdzie możemy się ukryć. I pierwsza sprawa, jeżeli rozgrywamy grę na samym początku. Immortale nieśmiertelni pojawiają się przy minucie 45 sekundach. To musicie zapamiętać. Minuta 30 zostajecie powiadomieni, macie 15 sekund, aż nieśmiertelni się pojawią. I co do tego czasu powinniśmy zrobić? Tak naprawdę staramy się uzyskać first blood, innymi słowy pierwszą krew, lub po prostu soakować expa. Właściwie soak expa jest ważniejszy od tego, czy zgarniemy killa, czy nie. Jednakże pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy w kompozycji postaci jakiegoś pushera albo jakąś postać, która potrafi sama sobie poradzić na linii, nie ginąc, innymi słowy, potrafi zebrać expa całego do minuty 45 i nie zginie, na przykład Zagara z dużym zasięgiem banelingów, Tassadar, który praktycznie zawsze może uciec, to są postacie, które potrafią sobie wskoczyć tutaj i zgarnąć wszystko, co potrzebują. Ja na przykład Sylwanę tutaj też widzę ze sztyletami, ona bardzo szybko zatrzyma praktycznie całą linię przeciwnika i zbierze expa bezproblemowo, ale trzeba uważać, żeby obcy team nie zgankował was. Na samym starcie pamiętajcie, że oni mogą tutaj przyjść w 4 osoby i zgankować przeciwnika. Dlatego mówię o tej postaci, która sobie potrafi poradzić, ponieważ przeważnie ustawienie na samym starcie to jest 4-1. Z Sylwaną na przykład potrafimy ściąć ten cały fort, zanim przyjdzie Immortal. Tak jest, w pierwszej minucie potrafimy ściągnąć cały fort z Sylwaną, jeżeli przeciwnicy nie reagują w żaden sposób. Przejdźmy teraz do informacji, jeżeli chodzi o nieśmiertelnych. Minuta 45 się pojawiają na mapie. Warto być troszkę wcześniej tam, żeby zacząć od razu młóckę wrogiego nieśmiertelnego. Jeżeli zbijemy go do zera, a nasz nieśmiertelny nie został w ogóle uderzony, to cała pula życia naszego nieśmiertelnego przechodzi tak jakby jako dodatkowe życie. Innymi słowy, dostaje dodatkową tarczę i przeciwnik ma dwa razy trudniej, żeby go zbić. Mniej więcej tak to działa. Nieśmiertelni zawsze się pojawiają naprzeciwko siebie i po zbiciu połowy życia jakiegokolwiek nieśmiertelnego następuje rotacja i też pojawiają się naprzeciwko siebie. Tak więc trzeba cały czas mieć świadomość, gdzie są przeciwnicy na mapie. To jest najważniejsza kwestia tutaj, ponieważ mgła wojny tak zwana zasłania praktycznie wszystko. I trzeba się na nim skupić. Szczerze mówiąc, poświęcanie swojego życia dla nieśmiertelnego to jest zły pomysł, ale też poświęcanie jakby jednego członka naszej drużyny, żeby w tym momencie sołkował, jeżeli nie mamy znaczącej przewagi, to też jest zły pomysł, ponieważ nieśmiertelny zawsze się pojawia tam, gdzie jest więcej rzeczy do spuszowania, czyli więcej fortyfikacji, To raz. Dwa, jest bardzo skutecznym narzędziem do tego, żeby tą linię popchnąć bardzo, bardzo mocno. Posiadają oni dwie umiejętności. Umiejętność obszarowa, czyli innymi słowy atak w okręgu, którym tutaj widzicie, i rozproszony atak, czyli w określonych punktach pojawiają się te okręgi, które zadają nam zmasowane obrażenia i daje nam ogłuszenie. Dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy w momencie, kiedy bronimy nieśmiertelnego, żebyśmy się bili bezpośrednio koło niego, pod nim, z tego względu, że on nam pomoże w walce z przeciwnikiem. Atak a obrona. Jeżeli atakujemy na przykład nieśmiertelnego, tego nieśmiertelnego, prawdopodobnie będziemy szli z prawej strony lub od góry do ataku. Jeżeli widzimy, że wrogi team stara się go bronić, to nigdy nie walczymy pod nieśmiertelnym. Mamy wtedy tak zwany disengage, innymi słowy wycofujemy się, disadvantage, innymi słowy nie mamy tutaj przewagi w tej walce. Musimy odstąpić i starać się wybić jakiegoś jednego małego przeciwnika. Wtedy mamy przewagę i wchodzimy mocno do ataku. Jeżeli się bronimy natomiast, widzimy, że przeciwnik oblega nieśmiertelnego, to nie staramy się latać wokół nieśmiertelnego i ich połkować, ponieważ oni cały czas będą bili tego nieśmiertelnego. Staramy się wejść bardzo mocno całą drużyną pod nieśmiertelnego, zatrzymać przeciwnika w strefie rażenia nieśmiertelnego i ich tam wszystkich zgładzić. To jest najważniejsza strategia. W momencie, kiedy walczymy, jest ostry teamfight, wchodzimy w przeciwnika, rozwałka totalna. Nie starajcie się atakować w żaden sposób, jeżeli jesteście drużyną atakującą nieśmiertelnego. Skupcie się na przeciwnika. Z tego względu, że jeżeli będziecie atakować nieśmiertelnego, a oni będą was jeszcze atakować, zostaniecie pokonani. W niektórych motywach, momentach, jeżeli macie bardzo dobrą kompozycję, jakichś supportów niesamowitych, tanków i tak dalej, to możecie wygrać. Jednakże pamiętacie, ogłuszenie przez nieśmiertelnego to jest praktycznie zwrócenie na siebie uwagi całej drużyny. Rzucą się na was wszyscy. I tutaj możecie polec. Więc jeżeli ktoś was atakuje, a wy atakujecie nieśmiertelnego, robicie disengage i walczycie w miejscu dla was dogodnym. Straciliśmy nieśmiertelnego, zawód straszny, płacz i rage na czacie. Nie rób tego, moi drodzy, to jest właśnie wasz moment. Zanim nieśmiertelny się załaduje, możecie zebrać całą drużynę i zaatakować przeciwnika, który może być dość mocno osłabiony. Zniszczenie dwóch, trzech nawet przeciwników, no to w tym momencie otwiera wam drogę do zniszczenia fortu, albo nawet do kora, jeżeli macie drogę otwartą. Pamiętajcie, nieśmiertelny nie jest aż tak mocny na początku gry. 10 level, 12, jedna osoba do obrony, reszta do ataku. Jeżeli w tym momencie po zabiciu nieśmiertelnego, jak on się regeneruje, zabijecie kogoś, to jest właśnie wasz moment. Jeżeli macie 20, 22 poziom i widzicie, że macie drogę do kora otwartą, to możecie skończyć nawet grę.
Dobrze, ale żeby było jasne, idziemy na kora w momencie, kiedy wybijemy tam przynajmniej 3 postacie. <laughs> Rozumiemy, prawda? Żebyśmy się nie rzucili, a nieśmiertelny sobie gdzieś tam pójdzie na naszego kora. To musicie wszystko oceniać. Jak wygląda kompozycja postaci, ile jeszcze przeciwników zostało, jak bardzo dużo fortów ma do przejścia Immortal, nieśmiertelny, to wszystko musicie sami wydedukować. Dlatego ta mapa jest troszkę trudna do rozgrywania, ale na pewno się przyzwyczaicie. Teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy. Kampy. Najemnicy są kluczowi tutaj, kluczowi, żeby spowodować, że przeciwnik nie będzie wiedział, co się dzieje na mapie. Jeżeli pojawia się licznik, hey, Immortal is coming, to jest taka sytuacja, kiedy wrzucamy się wszyscy tutaj, albo kilka sekund przed tym licznikiem najlepiej i robimy tą kampę. Hard camp, kim oni nie są? To jest szaman, który przyzywa sobie stwory. On jest bardzo mocny, ponieważ może całą linię puszcząć sam, przyzywając tylko potwory. W odpowiednim momencie, jak to zrobicie, to przeciwnik będzie miał problem, ponieważ w tym momencie kampa idzie na bota, będzie puszować i zadawać obrażenia strukturalne fortyfikacją. I w tym momencie oni muszą wysłać przynajmniej jedną postać, żeby zabiła szamana, żeby nie przyzywał stworów. Zabijcie szamana i powracajcie już do walki z nieśmiertelnym. W momencie, kiedy zabijacie szamana, to przeciwnik ma przewagę. Ma dość sporą przewagę, strata jednego gościa to jest naprawdę bolesne tutaj w tym przypadku i mogą bezpośrednio atakować nieśmiertelnego, bo będą was widzieć, że jesteście na bocie. Pierwsza sprawa. Tak więc to jest fajna taktyka, tuż przed nieśmiertelnymi robimy kampę. Kolejna rzecz to jest w momencie, kiedy mamy przewagę i już zdobyliśmy nieśmiertelnego, wiemy, że będziemy go mieli, trzech gości leży, jakieś 30 sekund na przykład zanim wrócą, a widzimy, że oni nie zrobili szamanów, to możemy ich zahaczyć. Pamiętajcie, w momencie, kiedy się pojawia nieśmiertelny, wszystkie kampy na mapie znikają. To jest ważna kwestia, to musicie sami ocenić, jak wygląda kompozycja postaci, ile przeciwników padło i czy możemy sobie pozwolić na przejęcie tej oto kampy. Kolejną sytuacją jest połączenie dwóch kamp, które powoduje, że tutaj jest genialny push. Innymi słowy, możemy wziąć tą kampę, którą wystarczy jedna osoba, na przykład Lunara albo Sylwana, bardzo szybko wezmą tą kampę, solo na przykład, tylko patrząc, gdzie są przeciwnicy. No i w momencie, kiedy pojawi się licznik, bierzemy też tą kampę. Tak więc połączenie tych dwóch kamp, nawet nie przed nieśmiertelnym, to też jest dobra sprawa. Jednakże zdecydowanie ja preferuję sprowokowanie przeciwnika do obrony w momencie, kiedy jest nieśmiertelny. To jest chyba najlepsza taktyka na tą mapę. No i to wszystko, jeżeli chodzi o omówienie tej mapy. Jeszcze chciałem powiedzieć troszkę o postaciach. Jak widzicie, to są takie wąskie przesmyki. To są naprawdę klucz, to jest tak naprawdę klucz do dobrego teamfightu tutaj.
Słuchajcie, postacie takie jak Lunara, Sylwana, Hammer nadają się do bicia bardzo mocnego, nieśmiertelnego, jednakże postacie takie jak Malfurion albo ETC nadają się świetnie do zatrzymywania przeciwnika w miejscu, tak zwane ruty, czyli unieruchomienie przeciwnika w wąskim przejściu. ETC przeleci za przeciwnika i go tu z body blokuje, zatrzyma swoim ciałem. Świetny to też będzie już teraz po zmianach Artanis, który potrafi daleko przelecieć i zamienić się pryzmem miejscami praktycznie. Tak więc genialna sprawa. To są magiczne postacie na tą mapę, które ja osobiście polecam, ale zdecydowanie dajcie znać, jak wy rozgrywacie tą mapę. Wrzućcie tu jakieś informacje, które nam pozwolą zrobić takie małe kompendium na temat tej mapy, żeby każdy, kto przyszedł, mógł sobie poczytać komentarze, obejrzeć film, dowiedzieć się coś więcej na temat tej mapy. No i oczywiście zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, jeżeli podobał wam się ten film. No i do zobaczenia w kolejnym poradniku do mapy z Heroes of the Storm. Trzymajcie się i miłego dnia życzę.